Także, żeby Państwo nie musieli dłużej czekać, to po prostu przyspieszymy sobie to w tej formie.
Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry.
Mamy mikrofon? Żebym ja się tylko nie pomyliła teraz przy zapowiadaniu.
Tam jeszcze wchodzą dziennikarze, to poczekajmy.
Dobra, okej. Tak? Jesteście? Dobra. Dobry wieczór. Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu 33. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy rozegranym pomiędzy Koroną Kielce a Rakowem Częstochowa, zakończonym wynikiem 1-1. Pierwszym gościem konferencji jest trener Jacek Zieliński. Bardzo proszę o podsumowanie meczu.
No, trzeba ten punkt mocno przyszanować, bo rzeczywiście przeżywaliśmy bardzo ciężkie chwile, szczególnie w drugiej połowie. <clears throat> Ale wybroniliśmy się. Duże słowo uznania dla chłopaków, ale natomiast w pierwszej połowie no, mieliśmy Raków na podwyższenie wyniku. No, niestety nie wykorzystaliśmy tego. Te sytuacje, o których mówiliśmy, czyli gra bezpośrednia i wyjścia z kontrataków wychodziły nam w pierwszej połowie idealnie. W drugiej już niestety brakło trochę jakości, bo te zmiany były też wymuszone. Już w pierwszej połowie była sygnalizacja zmiany Długosza, Sikawki. Dotrzymaliśmy no, do 50 którejś minuty, ale trzeba było szybko robić zmiany, więc tak to wyglądało. Nie mieliśmy za bardzo już w końcówce kim straszyć Rakowa, więc ja ten punkt szanuję, dodajemy go do swojego dorobku i jest szansa jeszcze w ostatnim meczu powalczyć o coś więcej. Mecz bardzo trudny, no bo graliśmy w końcu z kandydatem do tytułu mistrzowskiego, więc nie ma się co dziwić. I ja się cieszę z tego, że mimo wszystko, mimo tych problemów wybroniliśmy się, zagraliśmy naprawdę bardzo dobrze w obronie, szczególnie w obronie pola karnego przy takich pojedynkach, no, gdzie w końcówce dużo było sytuacji do walki główkowej. Koniec wieńczy dzieło, mamy punkt, kończymy remisem z kandydatem na mistrza w Kielcach, więc myślę, że niezłe zakończenie tej <clears throat> rundy wiosennej w Kielcach.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Punkt trzeba szanować. Rzeczywiście trudno się z panem nie zgodzić, biorąc pod uwagę, że drużyna przetrzebiona kadrowo, bo to kontuzja i żółta kartka Nono i końcówka z Godinho na środku, Chojeckim z boku i Bąkiem z przodu. Rzeczywiście nie było bardzo kim tam postraszyć. Zastanawiam się, czy widział pan powtórkę tej sytuacji z Pięczem, z Marcelem Pięczkiem w polu karnym, czy tam nie widział pan?
Nie widziałem, natomiast słyszałem opinię Pięczka, bo akurat z nim rozmawiałem, mówił, że dostał ewidentnie w nogę, więc no dziwię się, że VAR tego nie zauważył akurat. No ale nie widziałem sytuacji, więc no nie będę komentował tego, także trudno mi powiedzieć. No. Bo co do karnego do Rakowa, to myślę, że to nie ma co dyskutować.
Tak, rzeczywiście to powtórki pokazały, że tam Miłosz faulował Amorima. Żółtych kartek sporo pod koniec pokazanych przez Wojciecha Mycia piłkarzom Korony Kielce. Tak nerwowo się trochę zrobiło, chyba niepotrzebnie.
Czy ta gra była nerwowa? No, my w tym momencie broniliśmy wyniku, więc trudno się dziwić, czasami te przepisy były przekraczane, ale tam nie było jakiejś brutalności, jakiejś złośliwości, takie zwykłe faule, no powiedzmy to, no ocenił sędzia na kartkę, okej.
Choć w niektórych sytuacjach wcale tej kartki nie musiał pokazywać.
Życie.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jeśli chodzi o te urazy Jewgenija Szykawki i Wiktora Długosza, to coś poważniejszego, czy dopiero się okaże?
Nie no, trudno powiedzieć po meczu na gorąco, bo jeszcze adrenalina w nich buzuje. Długosz, no jakiś problem z barkiem, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tam nic tak bardzo groźnego. Szykawka już zaraz po bramce Długosza poczuł dwójkę. Grał, ale już widać było, że na zaciągniętym hamulcu ręcznym, więc musieliśmy robić zmianę. No to też dopiero jakaś diagnoza typu USG da nam większą informację. Fornalczyk też zgłosił w końcówce meczu problemy z przywodzicielem, no więc myślę, że dzisiaj los nas nie oszczędzał.
Panie trenerze, to był piękny wieczór dla Piotra Malarczyka. 232 występ w barwach Korony. Widzi go trener w swoim sztabie szkoleniowym, bo wiemy, że są takie przymiarki i ta przygoda Piotrka z Koroną będzie trwała też w kolejnym sezonie i być może kolejnych.
No mamy już plan na zagospodarowanie Piotrka. Piotrek o tym wie, rozmawiał ze mną. Tak, ja go widzę w naszym sztabie. Trudno by było pomijać tak mądrego chłopaka, doświadczonego, z fajnym spojrzeniem na piłkę, bo Piotrek ma takie już pomału trenerskie spojrzenie na piłkę, więc myślę, że on się dobrze odnajdzie w naszym sztabie. No kiedyś te kariery się kończą, także były tam dyskusje, jak to zrobić, czy my nie ryzykujemy, robiąc zmianę, pozbywając się jednej zmiany, ale myślę, że Piotrek sobie zasłużył na to, żeby nawet gdyby trzeba było grać dłużej, to grałby dłużej.
Dobry wieczór, trenerze. Chciałbym pogratulować tego punktu i też tego roku na Exbud Arenie. Powiedział trener, że celem głównym jest zbudowanie tutaj twierdzy i to się udało. No, to wnętrze jest jeszcze zaniedbane przez ten, tak bym to ujął, przez tą jedną porażkę akurat z Radomiakiem, ale pewnie na to można przymknąć oko i tak ogólnie to chyba może cieszyć właśnie oko to, co udało się tutaj zbudować.
Wnętrze odświeżymy nową farbą i będzie dobrze wyglądało, także. Ale rzeczywiście, no, tej porażki z Radomiakiem szkoda. Natomiast ona generalnie też w jakiś sposób zadziałała dobrze na drużynę, więc nie ma tego złego. Człowiek się najlepiej uczy na błędach i to swoich, więc my wyciągnęliśmy z tego wnioski.
Panie trenerze, dzień dobry, Artur Świtoń, Życie Regionów. Ja mam takie jedno pytanie. Jak pan jako trener, ale też rozmawiając z drużyną, może popatrzeć na tą rundę wiosenną, gdy rozpoczynały się mecze, na trybunach było tak powiedzmy 7-10 tysięcy, teraz praktycznie każdy mecz to komplet publiczności. To też zasługa oczywiście drużyny, ale i też pana jako trenera, który ją prowadzi. Jak to działa w ogóle i czy według pana to mogło mieć jakiś wpływ na to, że się lepiej tutaj w Kielcach gra?
Znaczy, no, to, że my gramy przy pełnych trybunach i to rzeczywiście no, nie ma nic lepszego. Każdy zawodnik marzy o tym, żeby mecze u siebie grać przy pełnych i to do tego gorąco reagujących trybunach. Natomiast to jest zasługa drużyny, to jest zasługa całego sztabu, który pracował z tą drużyną. Myślę, że ci chłopcy ściągnęli na trybuny tych kibiców, ceniących zaangażowanie, ceniących taki charakter kielecki, scyzorski, taką walkę do końca, więc myślę, że to pokazało, że w Kielcach można ściągać komplet publiczności na stadion. Oczywiście za tym muszą iść wyniki, natomiast my byśmy chcieli tych kibiców przekonać do siebie na dobre i na złe. Ja wiem, że łatwiej się zawsze chodzi na mecze, gdy zespół wygrywa, no ale bywają też trudniejsze chwile. My jeszcze na wiosnę nie przeżywaliśmy ich zbyt wielu, więc oczywiście chcielibyśmy dalej tą pasę trzymać, ciągnąć jakąś taką dalej następną serię, no ale zdajemy sobie z tego sprawę, że tak w piłce nie ma. Więc wtedy zobaczymy, na jakim koniu jeździ łaska kibica.
I takie pytanie mam do pana jako trenera. Wiadomo, że kontrakt pana jako szkoleniowca Korony przedłużył się niejako z klucza, ponieważ osiągnął pan zapowiadany cel, czyli utrzymanie drużyny, ale załóżmy, że tego zapisu by nie było. Czy pan by się zdecydował poprowadzić drużynę w nowym sezonie, gdyby tego zapisu nie było?
Nie no, myślę, że nie byłoby żadnego problemu. Ja się w Kielcach dobrze czuję. Przede wszystkim ja tu nie skończyłem jeszcze swojej pracy, bo to co dopiero jest, to myśmy, myślę, wylali fundamenty takie, które już widać z ziemi. <clears throat> No ale chcielibyśmy jeszcze dobudować coś wyżej, więc jeszcze trochę pracy przed nami, więc ja się cieszę, że będę mógł tu dalej pracować z tymi ludźmi, bo to jest też bardzo ważne. Dobrze dogadujemy się z właścicielem, mamy podobną wizję tego wszystkiego, więc na razie to wszystko się składa w fajną całość.
Kamil Głębocki na Wylot TV. Dobry wieczór, trenerze, gratuluję tego punktu i moje pytanie jest następujące. No można z Pana słów wyczytać, że jest optymizm panujący przed tym nadchodzącym sezonem. Jaki będzie cel Korony? Czy to dalej będzie to utrzymanie, czy jednak pomyślicie o czymś więcej, o czym sam trener zresztą powiedział przed chwilką?
Wie pan co, no, teraz mówienie o tym, jaki będzie cel, to jest takie trochę, nie wiem, no, wróżenie z fusów albo opowiadanie bajek z pchu i paproci, no bo ja jeszcze dobrze nie wiem, jakim materiałem ludzkim będę dysponował, więc co będę opowiadał o celach na przyszły sezon. Także na pewno jesteśmy ludźmi ambitnymi, chcielibyśmy być lepszą drużyną, być wyżej w tabeli niż w tym sezonie. Ale poczekajmy do czerwca, niech to wszystko zacznie się układać, może nawet do lipca, wtedy powiemy, o co Korona walczy. Teraz jakbym zaczął mówić, że Korona będzie walczyła o Mistrzostwo Polski, oczywiście to by się spotkało z aplauzem, z oklaskami, tylko że ja bym wyszedł na idiotę, za przeproszeniem. Także spokojnie, ja jestem ambitnym człowiekiem, ale cele to sobie będziemy stawiać dopiero.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie mam odnośnie dzisiejszego meczu i takiego już niesportowego, ale troszeczkę innego akcentu. W Koronie w drugiej połowie grało dwóch obcokrajowców i 9 polskich zawodników. Odwrotna sytuacja poza bramkarzem. W drużynie Rakowa byli praktycznie sami obcokrajowcy. Chciałem pana z punktu widzenia szkoleniowego powiedzieć, bo już pomijam, że u nas było chyba 7, jak dobrze naliczyłem, młodzieżowców, czyli rozwojowych zawodników polskich. Który układ według pana jest lepszy? Czy Polacy grający w Ekstraklasie, czy według pana w polskiej lidze powinni być jednak zawodnicy zagraniczni, którzy, no, jak są sprowadzani, to powinni gwarantować jakość?
Nie, no tu nie ma złotej recepty. Myślę, że najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest fakt, że Raków walczy o Mistrzostwo Polski, a my broniliśmy się przed spadkiem. To nie jest oczywiście przytyk w stronę naszych chłopaków, natomiast to musi być też w jakiś sposób wyważone, mądrze, poukładane.
W piłce jest tak, że trenerzy nie dzielą zawodników na obcokrajowców i Polaków, tylko na tych, którzy są dobrzy albo słabsi, grają najlepsi. Ja jeszcze nie spotkałem trenera, który wystawiał słabszych zawodników na boisku. Także myślę, że to musi być wszystko wypośrodkowane, natomiast nasza wizja i nasz plan na budowę tej korony jest taki, żeby jak najwięcej szans dostawali chłopcy młodzi. Fajnie by było, gdyby to byli chłopcy własnego chowu, no ale w końcówce meczu na boisku było chyba 4 albo 5 wychowanków Korony, więc to też jest fajne. Natomiast no wiadomo, że od wizji do tego, co się dzieje, jest daleka droga, bo myślę, że gdybyśmy grali samymi wychowankami, Polakami i spadli z ligi, to kibice by już szykowali tam szubienice, więc wie pan, no to jest specyficzny temat i gorący.
Można jeszcze przekazać mikrofon tam do tyłu?
Dzień dobry, panie trenerze. Jak wiadomo, był to kluczowy mecz w kontekście mistrzostwa i czy zgodzi się pan, że dla was to była dodatkowa motywacja, a Raków był przez to dodatkowo obciążony presją, dzięki temu mogło wam się grać trochę łatwiej?
Znaczy, czy Rakowowi się miało grać łatwiej, czy nam?
Czy wam się grało łatwiej dzięki temu, że Raków był obciążony presją, a wy mieliście jednak dodatkową motywację, żeby pokrzyżować im plany?
Znaczy, naszą motywacją nie było to, żeby pokrzyżować im plany absolutnie, natomiast naszą motywacją było to, żeby, jak mawiali klasycy, wygrać mecz. To nie chodziło o to, żeby pokrzyżować plany Rakowowi, bo bez względu na to, kto by dzisiaj przyjechał, byśmy podeszli z takim samym podejściem. Tak było niedawno w meczu z aktualnym jeszcze mistrzem Polski Jagiellonią, więc skoro Jagiellonii skoczyliśmy do gardła, dlaczego nie mieliśmy skoczyć do gardła kandydatowi do gry o Mistrzostwo Polski, więc pewno, że chłopaków nie trzeba było tutaj do tego meczu zbytnio motywować, no ale my też mieliśmy swoje problemy kadrowe i dla wielu z tych chłopaków taki mecz z Rakowem, no to już była taka piłkarska matura i myślę, że oni ją zdali.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękujemy trenerowi i zapraszamy po krótkiej przerwie na drugą część.
Dziękuję bardzo Państwu, dobranoc.
Dobry wieczór, wracamy po krótkiej przerwie. Jest z nami trener gości, pan Marek Papszun. Bardzo proszę o krótkie podsumowanie tego meczu.
Dobry wieczór. No przede wszystkim podziękowania dla naszych kibiców, którzy nas super tutaj dopingowali w tej, no, w takiej atmosferze gorącej meczu. No, walczyli z nami o to zwycięstwo i staraliśmy się, żeby tak było. Jednak dzisiaj no, musimy zaakceptować ten remis. No, ten remis, który daje nam wejście na pozycję lidera w dniu dzisiejszym, więc tak to interpretuję. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, no pierwsza połowa taka trochę nie w naszym stylu, bo słabo kontrolowaliśmy fazy przejściowe, nie byliśmy należycie agresywni, stąd dwie sytuacje przeciwnika, w tym jedna bramka po takich no, szkolnych błędach, które nam się nie zdarzają. I o to miałem zastrzeżenia do zespołu i to skorygowaliśmy w drugiej połowie, ale w pierwszej połowie też mieliśmy przewagę. Dość łatwo wchodziliśmy do trzeciej tercji, no ale tam brakowało nam jakości wykończenia przez cały mecz. No, oddaliśmy 19 strzałów z dobrych pozycji. No i właściwie poza rzutem karnym, no, poza rzutem, no z rzutu karnego strzeliliśmy bramkę, ale nie strzeliliśmy bramki. To jest martwiące. Widać było, że w tej ostatniej fazie ataku no, byliśmy nerwowi. Te nasze nogi, a przede wszystkim głowy nie były spokojne. Bardzo chcieliśmy i to było widoczne w kilku sytuacjach. Powinniśmy zachować się lepiej, jeszcze dograć, nie dośrodkowywać jeszcze jeszcze wyjść na korzystniejszą pozycję, bo przeciwnik już bardzo mocno bronił się w polu karnym i nie było trudne z dośrodkowania, kiedy trzech stoperów bardzo dobrze grających głową było w świetle bramki, głową, ale też mających charakter silnych, potrafiących bronić i tacy stoperzy zdeterminowani. Więc z tych dośrodkowań na pewno było trudno. No, ta Makucha sytuacja jedynie z dośrodkowania, która była czystą. Więc szkoda, że no te nasze dzisiaj, ta nasza jakość wykończenia była na niskim poziomie, ale myślę, że globalnie zagraliśmy niezły mecz. No i z tym, tak jak powiedziałem, jednym punktem wracamy do Częstochowy. Fajnie, że daliśmy sobie szansę gry o Mistrzostwo Polski do ostatniej kolejki i będziemy walczyć, bo tak czy siak się wszystko rozstrzygnie w ostatniej kolejce.
Bardzo dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Kamil Głębocki na Wylot TV. Dobry wieczór. <clears throat> Trenerze, chciałem zapytać o te, trochę zamieszał trener w składzie i skąd, czy to może pokłosie jakiejś kontuzji, no bo zagrał, no w zasadzie nie zagrał Ivi Lopez, zagrał Diaz, nie było też Carlosa, na dziesiątce Makuch, skąd te zmiany?
Skąd te zmiany? No, to jest gdzieś tam naturalne też czasami, nie wpisane w rywalizację i w dynamikę pracy zespołu. Natomiast no, już będąc precyzyjnym bardziej, no i nie trenował cały tydzień i zdecydowaliśmy wspólnie, że dzisiaj właściwie rano, że nie wyjdzie, że ewentualnie jeżeli będzie potrzeba, wejdzie z ławki. No i tak się stało, no bo nie był w pełni gotowy. Natomiast no, Carlos no to po prostu zmiana wynikająca z rywalizacji, z tego, co się dzieje w zespole.
I drugie pytanie to chciałem właśnie spytać o ocenę gry Diaza, bo pewnie się będzie niedługo ważyło to, czy on w Rakowie, czy on zostanie wykupiony, czy nie zostanie. No, z mojego punktu widzenia on był aktywny, no ale po jego stracie prawdopodobnie chyba padł gol. No i też ta sytuacja jedna taka niewykorzystana, prawda?
Tak, no trudno będzie mi ocenić postawę Diaza w tym meczu, no bo nie analizowałem go jeszcze z perspektywy ławki, to jest ciężkie na gorąco, natomiast na pewno miał bardzo dobrą sytuację, zachował się dobrze, natomiast no, nie trafił w bramkę jak i 3 czy 4 inne strzały z dobrych pozycji i no widać, że <laughs> zabrakło takiego doświadczenia i pewności w tym momencie, bo nawet na rozgrzewce no, pakował strzał za strzałem, na treningu też tak się dzieje, ale Mecz w Ekstraklasie dla no, ważący bardzo dużo, to wiemy. Dla chłopaka, który jeszcze przed chwilą grał, nie wiem, w której tam lidze, siódmej czy którejś, czy piątej, no to nie jest proste. No takie rzeczy to w filmach się dzieją, nie? Że on strzeli hat-tricka i być może w przyszłym roku tak. No i trzymam za niego kciuki, żeby tak było, ale mam takie odczucie dobre, takie dobre, a to strata, to jest wkalkulowane, my mamy wkalkulowane straty w piłki, bo to jest normalne w futbolu, natomiast tak jak powiedziałem, ja mam zastrzeżenia, co po stracie robiliśmy, bo takie błędy jak przy tej bramce, no ja nie pamiętam takich sytuacji. Oczywiście dostaliśmy gdzieś tam w przestrzeń bezpośrednio, ale tu było jedno działanie wolne pomiędzy nas, drugie działanie na zewnątrz, dopiero Długosz wjeżdża, gdzieś tam biegnie z piłką 40 metrów, no taka trochę sytuacja, która nam się wymsknęła spod kontroli. I tutaj oczywiście no, każdy zawodnik powinien być odpowiedzialny za piłkę, ale jego nie obarczam na pewno winą ani kogo z zawodników. Po prostu zespołowo, grupowo musimy się zachować w tej sytuacji lepiej.
I na koniec wiem, że trener miał przed chwilą jeszcze rozmowę w Canal Plus, nie oglądałem, więc pewnie to pytanie padło, ale je zadam. Ja po trenerze w tygodniu widziałem sporą wiarę w to, że jeszcze się uda to mistrzostwo zdobyć. Nie był trener podłamany, no wielu kibiców pewnie już gdzieś zwątpiło i widziałem po piłkarzach, no smutek po prostu po pańskich piłkarzach. Jak to wygląda teraz, bo został wam do rozegrania jeden mecz. Mówi się, że ten remis dzisiejszy no może to przekreślić, no ale de facto jeśli Lech jutro przegra, to ten remis może znowu zmienić wszystko. Jak to u trenera teraz wygląda? Uśmiech jest na twarzy, to chyba wiara jest jeszcze.
Oczywiście, że wiara jest i będzie do końca, tak jak już mówiłem w szatni zespołowi, bo rzeczywiście ten smutek i rozczarowanie jest duże, ale ono nie wynika w tym zespole z tego, że my coś przegraliśmy, tylko wynika z takich ambicji, że my chcemy wygrywać każdy mecz i stąd to rozczarowanie. Ale ja patrzę na cały sezon, tak odkąd wróciłem, to jeszcze raz powtarzam, na to, jak ten zespół się rozwija i też jak gra w poszczególnych meczach, no bo chyba nikt się tego zespołu nie wstydzi żadnego meczu, żebyśmy powiedzieli, że wstyd było tak grać, więc to jest dla mnie bardzo ważne i ja tak na to patrzę. No dzisiaj jesteśmy wicemistrzem Polski na kolejkę przed końcem i walczymy o mistrzostwo. No to z czego ja mam, czym miałem się martwić? No daj Boże każdemu taki sezon, wszystkim trenerom tego życzę, żeby no, tak zbudowali swoje kariery, takie wyniki w życiu wypracowali, jak ja w 5 latach w Ekstraklasie. Nie? No to jeszcze, czym miałem się martwić? No ja się powinienem tylko cieszyć.
I tak też czynię.
<clears throat> Mariusz Rajek, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, ja chciałem zapytać o Wiktora Długosza, byłego podopiecznego. Dzisiaj strzelił bramkę, miały też inne sytuacje. Widać, że był zmobilizowany. Fajny występ. Miał okazję trener porozmawiać z Wiktorem przed spotkaniem, może po spotkaniu?
Nie, no w toku tych działań jest ciężko pogadać z chłopakami, ale widzieliśmy się, przywitaliśmy się oczywiście, no bo był częścią nas, częścią wielkiej historii Rakowa, bo sezon mistrzowski wszyscy go zapamiętamy z tego rajdu w Kazaniu. Niestety dzisiaj taki podobny przeprowadził, więc super chłopak, nawet w tygodniu tam rozmawiałem, że co jest ważne, tak, że właśnie skreślany taki chłopak, ja też go za to wziąłem, za charakter, za takie poświęcenie dla zespołu, taki gracz typowo zespołowy, no i wiadomo, że taki chłopak musi dostać zaufanie i znaleźć odpowiednie środowisko. U nas takie było, my poszliśmy do góry, więc no, tego miejsca zabrakło, natomiast wrócił do domu, no i widać, że tu się stał liderem tego zespołu, ale jeszcze raz powtarzam, to nie jest przypadek, bo najważniejszy jest charakter, ma cechy też wybitne, jak motoryka, jak właśnie taka przebojowość, którą pokazuje. I no, kibicuję temu chłopakowi, bo przede wszystkim on jest no, porządnym chłopakiem, takim dobrze wychowanym, z zasadami, więc zawsze takim chłopakom kibicuję i tak będzie tym razem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jedno pytanie takie może przyziemne, ale z drugiej strony widziałem, że rzeczywiście to miało trochę chyba wpływu, przynajmniej na początek meczu. Ulewa, panie trenerze, na początku była mokra piłka, widać było, że nawet jak siadała na klatce piersiowej, to jakby cofało zawodników. Czy to miało wpływ na to, że oni troszeczkę tak słabiej grali, jedni i drudzy, ale widziałem, zwłaszcza po Rakowie, który jest technicznie zdecydowanie moim zdaniem lepiej przygotowany do gry od Korony, chyba to trochę utrudniło grę. Mylę się, czy według pana to nie miało wpływu?
No, jakbym panu potwierdził, to to by była nagonka dopiero. Co? Ja już nie mogę powiedzieć, że sędziowie się pomylili nawet, nie? Że ewidentnie, a co dopiero, że jak boisko było nie takie, nie? Ale mówiąc poważnie, boisko bardzo dobre, szybkie oczywiście, idealne do gry, bardzo dobrze przygotowane, bez żadnych kombinacji, bo jeszcze bywa, że takie sztuczki się stosuje, żeby tam trawy nie skosić albo nie podlać. No tu z podlaniem nie było problemu, więc natura podlała, ale bardzo dobre boisko, super do gry, tak jak powiedziałem, atmosfera fajna i cieszę się bardzo. Ja po powrocie do Ekstraklasy że przede wszystkim oczywiście poziom wzrósł, ale też te stadiony się zapełniają, coraz więcej sold outów i to jest fajne, no po prostu chce się przyjeżdżać, chce się grać. Ja się cieszę, że będziemy też, wracamy do europejskich pucharów, do eliminacji. Mam nadzieję, że że nasza droga szybko się nie skończy, no bo to jest to, no to są takie mecze często jak tutaj, bardzo, bardzo istotne, tak, w kontekście wyniku. I tak jak powiedziałem tutaj, no, cieszę się, że mogę pracować, że mogę prowadzić taką drużynę i wierzę, że w tej ostatniej kolejce jeszcze powalczymy.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy trenerowi i bardzo dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc.